Dorota Maksymiuk jest dziś gościem rozmowy. Witam serdecznie Pani Doroto.
Dzień dobry.
Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Biłgoraju i Dyskusyjny Klub Książki, który od 6 lat istnieje i 6 lat temu Pani wpadła na taki pomysł, żeby Dyskusyjny Klub Książki w Biłgoraju powstał i działa. No i tak naprawdę to po co ten Dyskusyjny Klub Książki jest? Bo mówiąc w skrócie, spotykacie się i omawiacie książki, które wcześniej przeczytaliście. Nie można tego zrobić w domu na przykład? Prowokacyjne to jest pytanie, Pani Doroto. <laughs>
Oczywiście, że można i my czytamy te książki w domu, ale potem rozmawiamy o nich na spotkaniach w klubie. Klub faktycznie w bibliotece naszej powstał w 2013. Późno, jeżeli chodzi o działalność tych klubów choćby w województwie lubelskim. Bo pierwsze kluby w ogóle w Polsce zaczęły powstawać w 2007 roku z inicjatywy Instytutu Książki. Rozpoczęły swoją działalność i właściwie już wtedy w samym Lublinie i w różnych powiatach ościennych te kluby zaczynały działać. I ja o tym oczywiście wiedziałam, że takie kluby są i działają. I padła propozycja nawet byłej pani dyrektor do mnie, a może byśmy założyli u nas. Ja mówię, klub? No ale i co? I to ja będę rozmawiać o tym, co czytam. Ja byłam nieprzekonana jako bibliotekarz, który przecież czyta książki, że to się nie sprawdzi, albo ludzie nie zechcą przychodzić.
Że nie znajdą się ludzie.
Nie, taka byłam sceptycznie nastawiona. No ale po obserwacji, jeżdżąc oczywiście do Biblioteki Wojewódzkiej na różne szkolenia, słysząc i potem patrząc, jak to wszystko funkcjonuje, powiedziałam, no dobra. Ale już praktycznie po 6 latach dopiero. No i trochę żałuję, że tak późno. Mielibyśmy o wiele większą, dłuższą już działalność i pewnie więcej spotkań różnych i przeczytanych książek. Ale dobrze i tyle. Gdy było pięciolecie klubu, ja to podsumowałam tą działalność, wyszło, że my faktycznie przeczytaliśmy naprawdę dużo książek jako członkowie klubu. Bo pamiętam te mniej więcej te liczby, to około 120 powieści, 20 parę dramatów, trochę poezji.
To są książki, które Pani proponuje takiej grupie miłośników książek. Wy się spotykacie raz w miesiącu. Przypomnijmy, jak to rzeczywiście wygląda, jak to funkcjonuje.
Spotkania odbywają się w ostatni czwartek miesiąca o godzinie 16 w czytelni naszej biblioteki. Klub w tej chwili liczy 7 członków. Ideą w ogóle klubu, założenia ich i działalności, która przyszła z Wielkiej Brytanii, było to, że ten klub ma liczyć minimum 3 osoby nawet, ale nie więcej niż tam 12, bo dyskusja wtedy nie może być prowadzona w taki sposób fajny i przyjemny dla wszystkich.
To nie jest tak, że ja proponuję książki. Oczywiście moim obowiązkiem jest, no skoro prowadzę, to ja muszę te książki zaproponować, ale tylko zaproponować, a wcale nie musimy wybierać tych tytułów.
Demokracja jest, czyli...
No bo to nie może być subiektywne, absolutnie. Klubowicze też mają dużo do powiedzenia. Różnie to bywa. Mamy takich członków, którzy przynoszą nawet swoje książki, których mają bardzo dużo, bo kupowali przez większość życia. I czytamy te książki nie tylko z naszej biblioteki, nie te udostępnione przez Bibliotekę Wojewódzką, która też zakupuje dla klubów w województwie książki. Więc no, te propozycje wypływają od członków.
Czy jest coś w ciągu tych 6 lat działania dyskusyjnego klubu książki, co Panią zaskoczyło? Czego Pani się nie spodziewała, że jest możliwe w Biłgoraju, że się...
Tak. To znaczy zaskoczyło mnie, jeśli chodzi o omawianie tych książek i dyskusję nad nimi, to wydawało mi się, że... To znaczy ja od początku, no bo klub jest tworzony przez pewne osoby, przez ich preferencje, to co lubią czytać. I od początku wiedziałam, że to nie będzie czytanie zbyt lekkiej i łatwej literatury. Nie będzie to czytanie tak zwanych romansów i czytadeł do poduszki lekkich. No, zdawałam sobie sprawę i zresztą cieszyłam się z tego, że faktycznie jeśli mamy rozmawiać, to o takiej fajnej, dobrej literaturze i polskiej, i obcej.
Która pobudza refleksję i uczy czegoś.
No i tak też jest, ale na przykład nie spodziewałam się, gdy padły propozycje omawiania dramatów, to że dramat to w szkole ja miałam i tylko tyle. Potem jednak nie sięgałam do tego dramatu. Owszem, można było pójść do teatru i sobie coś tam obejrzeć na scenie, ale żeby dyskutować nad tekstem, utworem dramatycznym, no nie. No ale okazało się, że nawet z najcieńszych dramatów, najkrótszych, wychodziła taka dyskusja i tak mieliśmy takie pole do dyskutowania o tej twórczości, no konkretnej już jako dramat, ale w ogóle, bo z dyskusji naszej o książkach, wszystko jedno, czy to jest powieść, czy dramat, wychodzi jeszcze dyskusja o życiu. To zawsze ta dyskusja idzie w pewną stronę tego, co się dzieje, czasami w stronę polityki, czasami w stronę samego miasta <laughs> Biłgoraj i mieszkańców. Wypływa to w ogóle z tekstów i tak sobie to wszystko, te dyskusje ciągniemy. Także to nie jest takie, jeśli my się spotykamy, sztywne trzymanie się, omawiamy od początku do końca tę książkę, co było, co nas zachwyciło, co nie. Ale czasami tylko fragment, jakąś ważną rzecz, co jest takim mottem tej książki, aczkolwiek, a wszystko inne idzie w odstawkę, bo najważniejszy był ten temat. No i dyskutując szczególnie o powieściach, bardzo lubimy, ja bardzo lubię dyskutować o stylu, o języku pisarskim. Bo no wiadomo, książka jest o czymś, ma swoich bohaterów, ale jeśli jest w świetnym stylu napisana, który trzeba podkreślić i zauważyć, no i klubowicze chętnie to też zauważają i dyskutują. Zauważają nawet błędy, których korekta nie zauważyła, <laughs> nawet ortograficzne w tych książkach.
Pani Doroto, no, przełamujecie taki stereotyp, prawda? Bo się tam mówi, krzyczy, że Polacy nie chcą czytać, a jak czytają, to taką literaturę, no, która ma im pozwolić zapomnieć o trudach dnia.
Tak.
Czy jest jeszcze coś, W takim ogólnym spojrzeniu na bibliotekę, na Waszą działalność, na to, co robicie, co uznałaby Pani za stereotypowe i co Pani chciałaby w ogóle zdementować? Bo biblioteka jednak często, myślę, sporej grupie osób kojarzy się z takim miejscem ciszy, zakurzonymi półkami i takim wypożyczaniem po prostu książek i nic więcej. A to chyba tak nie jest.
To ja bym może parę zdań o wypożyczaniu książek, chociaż ja nie jestem pracownikiem wypożyczalni, ale bardzo często mam jakieś zastępstwa. To taki moje przekaz taki dla czytelników, czyli tych, którzy przychodzą czytać. Zauważyłam, że jest wiele osób, które no, mają już tam wyrobioną to, co oni chcą czytać, mają wyrobione swoje gusta i nie odzywają się. Przychodzą, dzień dobry, oczywiście oddaję książki i sami na półkach coś sobie szukają. Więc ja tak sobie myślę, no ja bym chętnie, gdyby tylko czytelnik chciał, ale może nie chcieć, porozmawiała z nim, bo a może jednak to, a może skierować w inną literaturę trochę, bo naprawdę jest bardzo dużo książek, którzy ktoś, bo mu się okładka nie spodobała na przykład, albo no nie wiem co jeszcze w tej książce.
Zapytała. <laughs> Tak. Bo nie każdy wie, prawda, jakie są nowości, tak.
To bym tak apelowała, żeby jeżeli macie Państwo ochotę, no to od razu trzeba wchodzić i mówić, a teraz proszę, ja bym chciała, nie tylko tych autorów, no bo to łatwo, my zaraz coś wypożyczymy, ale może są takie osoby, owszem, które pytają i ja wtedy chętnie proszę, to. No oczywiście podaję książki, które przeczytałam, które znam, bo tak szczerze mówiąc, no nie polecałabym tego, czego nie czytałam. Ale chciałabym, żeby to przełamać, że ten bibliotekarz, który tam siedzi za komputerem i teraz tylko klika, prawda, po tych kodach i wypożycza, to jest też osoba, która no już trochę przeczytała przez, no szczególnie starsi bibliotekarze, którzy mają to doświadczenie i którzy mogą pokierować tym czytelnictwem naszym.
Tak.
No żeby się już nie znudziły te jedne książki, żeby sięgać po coś innego.
Czyli warto pytać i Tak, tak, i rozmawiać, prawda?
Tak, tak.
Nie tylko w DKK, ale w ogóle, no to.
To ponieważ stereotypem no, kiedyś nie mieliśmy tylu książek, tak nowych, tak aktualnych i gdy się cofnę do lat, końca lat 80., nawet początku 90., to jeszcze nie było to, co jest teraz. Rynek wydawniczy jest teraz no, przepełniony. I naprawdę jest czym wybierać i my te książki co roku nowe zakupujemy.
W związku z tym, że jest przepełniony, to też warto wiedzieć, co wybrać, prawda? Skoro tego jest tak dużo, to wy macie też tę wiedzę. No myślę, że też takim stereotypem, któremu warto się przeciwstawić, jest to, że w bibliotekach się nic nie dzieje, tylko oprócz tego wypożyczania czy czytania na przykład prasy, bo się dzieje bardzo dużo i wy uczestniczycie w różnych akcjach ogólnopolskich. Sami też inicjujecie różnego rodzaju wydarzenia, na które zapraszacie. Takie ważne wydarzenia to są spotkania z autorami. I to też dzięki DKK one są możliwe. Już sporo takich spotkań za nami w bibliotece.
Przez 5 lat działalności, tak dokładnie raz w roku, ponieważ no, takie możliwości były i takie nadal są, ponieważ te spotkania są organizowane przez Instytut Książki, finansowane przy współpracy Biblioteki Wojewódzkiej, tych koordynatorów wojewódzkich.
Oczywiście ja czasami mam możliwość, w większości mam, ja sobie wybiorę, ja chcę z tym pisarzem spotkanie, my chcemy tego tutaj w Biłgoraju, prawda, pisarza. I tak często się działo.
Angelika Kuźniak, Anna Janko, Marcin Wroński, Zośka Papużanka, tak? To te nazwiska.
Tak, i tak chcieliśmy. Z tych propozycji wszystkie te spotkania odbyły się. No, pierwszym była Angelika Kuźniak, znana raczej z pisarstwa, z reportaży, a właściwie biografii.
Z biografii.
Pierwszą jej Papuszę, którą wydała wtedy, kiedy akurat państwo Krauzowie nakręcili film. Było świetne spotkanie właśnie z nią. Ona już później była w trakcie pisania biografii wtedy o Ewie Demarczyk. Napisała już Marlene, o Marlenie Dietrich.
Potem Stryjeńska.
Także tutaj mieliśmy pisarza, który pisze właśnie biografię. Natomiast no, Marcin Wroński, świetny pisarz piszący kryminały, bardzo blisko nas mieszkający, lubelski w Lublinie.
Lubelski.
Napisał serię kryminałów takich w stylu czarny kryminał, w stylu noir, takim retro, lata 20., 30., okres międzywojenny.
Retro.
Umiejscowił większość w Lublinie akcji, chyba jedną w Chełmie i gdzieś w Hrubieszowie, o ile pamiętam. Bardzo dobre kryminały i świetne spotkanie, owszem, było. No, Zośka Papużanka, pisząca współcześnie, zajmująca się współczesnymi problemami. Właściwie w wszystkich jej książkach motywem jest takie nieprzystosowanie społeczne albo upośledzenie. Bohaterami są chore, powiedzmy, dzieci. Ale nie są to jakieś dołujące i przygnębiające książki. One mówią o tym, jak w współczesnym świecie z takimi osobami żyć, jak one się też odnajdują.
I Anna Janko z Małą Zagładą też tutaj no, związana z historią Biłgorajszczyzny, prawda?
I Anko.
Ta książka.
Mała Zagłada, to była też promocja tej książki, właściwie spotkanie w sumie skupiło się na niej, ale pani Janko jest też powieściopisarką i napisała świetne powieści. No ale oczywiście odświeżyła to wydarzenie, tą tragedię w miejscowości Sochy, która została spacyfikowana i losy jej mamy, rodzeństwa i spisała to, napisała świetną powieść.
Która przeżyła to. I Pani Doroto, teraz kolejny gość, kolejny pisarz, Jakub Małecki. To jest no, pisarz, który jest na topie teraz. Dużo o nim się czyta, jego się czyta, <laughs> czyli jest radość. To 14 października będzie.
14 października w poniedziałek o godzinie 17 w czytelni biblioteki spotykamy się z panem Jakubem Małeckim. Bardzo serdecznie zapraszam. Zapraszam mieszkańców Biłgoraja, tych, którzy go znają, bo już przeczytali, a my jako bibliotekarze wiemy, że przeczytali książki jego, ale i tych, którzy by potencjalnie chcieli się zapoznać z tą literaturą i z jego pisarstwem. Myślę, że będzie bardzo fajne spotkanie, ponieważ no, pan Jakub Małecki mimo młodego wieku napisał już sporo.
Tak.
Słyszy się o nim dlatego, że wydał już dużo powieści. Są to powieści w tej chwili obyczajowe, takie psychologiczno-obyczajowe, do których nadal, tak jak zauważam, wkradają się elementy fantastyki, ponieważ on swoją działalność pisarską zaczynał od fantastyki, od opowiadań w dziedzinie fantastyki, za które od razu otrzymywał nagrody. W tej chwili też jest nominowany w wielu, wielu nagrodach.
Był kilkakrotnie nominowany do nagrody Nike i mogę tutaj pokazać, nawet przyniosłam książki.
Bardzo prosimy.
To jest książka z ubiegłego roku jeszcze, Nikt nie idzie. Za nią miał nominację do nagrody Nike. Za powieść Rdza.
Wszystko się zaczęło od Dygotu, prawda?
Tak, tak.
To książka, która...
Dygot też przyniosłam. To są nagrody Nike, natomiast Dygot, jeszcze przed Dygotem kilka tytułów, ale Dygot to jest książka, którą my jako pierwszą przeczytaliśmy podczas spotkania klubu, dyskusyjnego klubu książki, która zachwyciła praktycznie wszystkich, mnie też, aczkolwiek mam jeszcze ze dwa tytuły, które dla mnie są takim numerem jeden. Dygot, książka obyczajowa, która opisuje losy dwóch rodzin na przestrzeni bodajże 70, mniej więcej około 70 lat. Zaczyna się jeszcze przed wojną, a kończy już w 2000 gdzieś czwartym. Mocna książka, taka trochę może nie tyle przygnębiająca, co pokazująca losy tych rodzin w czasie pierwszych lat powojennych, losy prowincji poznańskiej. No i też takie tematy, które na pograniczu jakiegoś realizmu magicznego Małecki chciał tam sobie wprowadzić, a więc magiczność zwierząt. On lubi właśnie w swojej powieści wprowadzać takie istniejące już postaci bądź postaci fantastyczne.
Żeby Państwa zaciekawić, to jest z wykształcenia bankowiec, który w ogóle pracował w banku i któregoś dnia poczuł, że już nie chce i teraz żyje z pisania i świetnie sobie radzi i te jego książki są popularne i mówi też, że jest zdziwiony, że tyle ludzi czyta jego książki.
Mhm.
Też ciekawa postać.
No jak na młodego dość jeszcze i mężczyznę, ponieważ to mężczyzna pisze te książki, a jeśli weźmiemy je do ręki, wydaje nam się, że to raczej kobiety piszą takie powieści, nie mężczyźni. Był nawet taki tytuł w jednej z gazet parę miesięcy temu, wywiad z Jakubem Małeckim, który zaczynał się: mężczyźni w Polsce tak nie piszą.
Tak, tak.
I to jest też temat do dyskusji, bo jak na mężczyznę pisanie takich raczej trochę kobiecych książek.
On też w jednym z wywiadów właśnie mówił, nie będziemy zdradzać wszystkiego o Jakubie Małeckim, sam opowie 14 października, ale w jednym z wywiadów mówił, że książki miały duży wpływ na jego życie, że on się wychował w blokowisku, jego koledzy, on z nimi chodzili razem na siłownię, ale gdzieś te ich drogi się rozeszły, bo były książki, których trochę się wstydził, że je czyta przed tymi kolegami, no ale z perspektywy czasu mówi, że miały duży wpływ na jego życie, że zmieniły to życie. Jak pani myśli? To jest puste słowa, że książki mogą zmieniać, czy coś w tym rzeczywiście jest?
Ja myślę, że on do tego dorastał, tak i fizycznie, no znaczy w sensie takim psychologicznym i wiekowo też musiał do tego dorosnąć, bo bardzo dużo w tych jego powieściach, tak mi się wydaje, jest osobistych elementów z jego życia.
On nie ukrywał, że właśnie w Dygocie, tu bohaterami są jego dziadkowie. On nawet imion w niektórych książkach nie zmienia. On nawet swojego nazwiska używa w ostatniej, o której zaraz powiem, najnowszej. Używa nazwiska Małecki. I on się chyba wgłębił w szukanie właśnie takich tematów, które wynikają z historii rodzin, z ich problemów, z życia ludzi, takich problemów kiedyś i teraz, prawda, istniejących. I chyba skupił się w pisarstwie na poznawaniu człowieka, no, na podstawie jego życia, losów i tak do głębi chciałby odkryć osobowości tych swoich. Wydaje mi się, że dużo poświęca czasu na szperanie we wspomnieniach albo na rozmowy z którychś z rozmów, które, ponieważ te książki są, jak to się mówi, my tak bibliotekarze mówimy do czytelników, takie bardzo życiowe. To nie jest taka fikcja wyssana z palca. On gdzieś od kogoś usłyszał już jakieś opowieści i on o tym pisze.
Tak, i mówi, że jak coś zostanie zapisane, to nie zniknie, prawda? Dlatego też te wątki z rodziny są.
Tak.
Bardzo zapraszamy, to jest 14 października. On przyjedzie na pewno też z promocją książki najnowszej, która no, niespełna miesiąc, 2 tygodnie temu chyba się ukazała, prawda? Horyzont, którą będzie można podpisać, zapytać się.
Tak wygląda horyzont. Myślę, że i kupić pewnie też.
Mhm.
Ja już przeczytałam, bardzo polecam i tu akurat wydaje mi się, że tak jak wspomniałam, Dygot jedna z najlepszych, tak Horyzont w tej chwili postawiłabym obok Dygotu, bo jest tak dobra. To są losy dwoje bohaterów. Maniek, który jest weteranem wojny w Afganistanie, i jego koleżanka Zuza mieszkają w Warszawie, rzecz dzieje się współcześnie, na Ochocie, niedaleko poznają się, są sąsiadami. I każdy ma swoją pewną przeszłość i pewną jakąś taką traumę życiową, która albo Maniek nie chce jej zgłębiać, nie chce wracać do Afganistanu, ale w tej książce jest bardzo dużo wspomnień z jego pobytu. Jest i o śmierci kolegi, który też był żołnierzem. Jest pokazany dramat dzieci, które w Afganistanie w czasie tej wojny ginęły. I on ma napisać, dostaje zlecenie od wydawnictwa, ma napisać książkę właśnie o tych wydarzeniach, to co on w Afganistanie przeżył. I on bardzo długo nie może tego zrobić. A w końcu, gdy już zaczyna pisać, to wymyślił sobie, że to nie będzie, że owszem, on napisze o Afganistanie, ale to będzie rzecz, i tutaj cały Małecki, tak jakby wpisana w fantastykę, z dziedziny fantastyki, bohaterami, że to się wszystko dzieje w świecie fantastycznym, aczkolwiek jest to odzwierciedlenie Afganistanu. I w końcu tą książkę pisze. Natomiast Zuza ma swoją rodzinę i odkrywa jakieś z przeszłości wydarzenia, które totalnie jej życie, młoda kobieta, które jej odkręcają Jej pojęcie czy jej kontakty z rodziną zmienia zdanie i o ojcu, i o mamie, która nie żyje. Dowiaduje się różnych historii na podstawie przekazu babci, która traci pamięć i uznaje Zuzę za swoją córkę, a nie wnuczkę. Skąd ta młoda dziewczyna dowiaduje się wielu rzeczy o życiu mamy swojej.
I Jakub Małecki, do którego kolejki dwugodzinne ustawiają się podczas jakiegoś rodzaju festiwali czy takich targów książki.
Świetna książka.
I to rzeczywiście jest świetny pisarz i on będzie w Biłgoraju i jeszcze raz chcemy Państwa bardzo zaprosić 14 października w bibliotece, w czytelni o godzinie.
O godzinie 17.
Warto być.
Bardzo zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Dorota Maksymiuk gościem rozmowy była i zapraszamy jeszcze raz na to spotkanie z Jakubem Małeckim 14 października.
Zapraszam i jeszcze zapraszałabym na spotkania naszego dyskusyjnego klubu książki. Proszę przyjść, zobaczyć, kto przychodzi, co czytamy, jak rozmawiamy o książkach. Myślę, że możemy jeszcze do naszego klubu kogoś tak zapisać, bądź <laughs> ktoś może jeszcze do nas dołączyć. Miejsca jeszcze jest dość dużo dla każdego, ale proszę się odważyć, przyjść i po prostu będzie można porozmawiać o książkach i o życiu. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Przyłączamy się do tego apelu. Dorota Maksymiuk gościem rozmowy była. Do zobaczenia.